No to idziemy na rybki, kochani. Pola są już nie, nie tyle skoszone, co zabronowane. To oznacza tylko jedno, mamy do czynienia z wczesną jesienią, a wręcz końcem lata. Choć niektórzy powiedzą, że to jest koniec wakacji. No ale można i tak. Dla mnie to już jest koniec lata, bo temperatury w nocy są w granicach dziesięciu stopni, a po upałach nie widać śladu. Cześć, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, tym razem będę uprawiał wędkarstwo szuwarowo-bagienne. Nie wiem, czy pamiętacie, ale z wiosny byłem nad łowiskiem, gdzie łowiłem takie małe karpie. Te małe karpie trochę mnie denerwowały, bo wiedziałem, że to jest towar zarybieniowy, a miałem nastawienie na lina. No i ostatnio po prostu byłem w tym miejscu i miejsce trochę zmieniło się nie do poznania. Trochę. W ogóle się zmieniło nie do poznania. Bo o ile z wiosny to była taka otwarta woda grążelowa, gdzie aż pachniało linem, o teraz to miejsce bardzo zarosło. Wyciągnąłem tutaj kupę zielicha, podnęciłem sobie. No i przypomina to takie małe bagienko. Także dzisiaj będę próbował tutaj łowić, a moim celem jest może jakiś złoty karaś, bo wiem, że ostatnio chłopaki tutaj łowią złote karasie. A jak wyjdzie, zobaczycie sami, także nie przedłużam. Zachęcam do subskrypcji, do oglądania do końca, no i do komentowania moich filmów, bo to jest naprawdę bardzo ważne przy tworzeniu materiałów, tak aby algorytmy YouTube'a mogły je podrzucać innym wędkarzom. Dobra, nie przedłużam, cześć i czołem, Mateusz Cichocki. No i dobra, nieubłagalnie zbliżamy się do jeziora. Jest jedna wada, słońce prosto we mnie świeci, a ja niestety nie wziąłem okularów przeciwsłonecznych. No i mam nadzieję, że też rolnik mnie nie wygna, bo jutro, jutro, kurczę, wczoraj tutaj jeździł i coś krzywo się na mnie patrzył. A wiecie, co oni są, nie wyjeżdżam tu samochodem, nic nie robię, tylko przyszedłem na ryby, a i tak mają problemy, bo to po jego łące depczę. No cóż, za chwilę zobaczymy. Coś się pławi, woda się zmieniła i będę wędkował. No właśnie, takiego zielska jest bardzo dużo w tej miejscówce. Ciężko będzie rzucić, ale zobaczymy. Może dam radę. No i dobra, rozstawiamy wędeczkę i będziemy próbować. Ale to słońce daje. Masakra. Z rana byłoby tu lepiej. No i zanęta, zanęta ta co zawsze. Tyle, że dodam trochę tej kukurydzy i zanęty sypkiej do tego Mówię cicho, bo już jestem, a niestety przy tym stanie niskiej wody to może być ciężko. Tym bardziej, że znowu będę łowił pod nogami. I trochę tego zapaszku. River. Mm-hmm. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Dobra, pomiłuchać i do roboty. No i dobra, pierwszy rzut po rybę. Miejmy nadzieję. Mówiłem, że jest płytko, płytko to tak jakby nic nie powiedział, kurde. Wody prawie nie ma. Bąble w łowisku widać. Powiedziałem, że jest płytko. To jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów wody, masakra. Naprawdę trzeba być bardzo cicho. Ale widać, że coś tam się kręci po brzegach pod kapelonami. Zaraz zobaczymy, czy coś wyjdzie na to płyciznę. Coś mam, kurde. Mam nadzieję, że to nie jest lin. Czy może być lin, byle nie karp. Oho, jest to, co chciałem. Japoniec. Proszę bardzo, jest to, co chciałem. O, bo, bo. Co prawda Japoniec, ale miał być złoty, ale i dobry i taki. Taki. Cyk. Branie konkretne, żadnych zabaw. Aż całą wędkę zaczęło wciągać pod krzaki. No mam nadzieję, że tylko jeszcze jakiś złoty się trafi, bo złote karasie też tutaj są. A teraz właśnie jest wrzesień i wbrew pozorom to bardzo dobra pora na nie.
Jest coś fajnego na groch. O, linek. Całkiem przyjemny. No, super linek. O, taki linek. Z czterdzieści pięć centymetrów, jak nic. Cały czas łowię jakieś wzdręgi, ale tych wzdręg nie nagrywam. No i proszę bardzo, linek na groch, na nieśmiertelny groch. Karaś na białe robaki. No i cały czas jakieś wzdręgi. Zobaczymy, może jeszcze coś z tego wyjdzie. Na pewno wyjdzie, bo dopiero jest siedemnasta, a do wieczora mogę posiedzieć. Mogę też, prawdę powiedziawszy, posiedzieć ze świetlikiem, bo jutro jest sobota. Ale już to wygląda zasadniczo lepiej niż na poprzednim jeziorze. Dobra, rozłączam się. Szkoda, że w tej kamerce nie mam zooma. Cały czas tam coś bąbluje. Kurczę, chodzi ta ryba. Można było łowić w zasadzie na ten groszek na dwie wędki, ale ja to jakoś tak nie umiem łowić na dwie wędki. Jedna wędka to jedna wędka, zawsze lepszy refleks, lepsze zacięcie, a dwie na spławik to nie bardzo. Na feder owszem, ale na spławik to tak raczej średnio. No cóż, próbujemy dalej. Myślę, że to jeszcze jakieś rybki wpadną. Niestety w tym momencie kamera się nieco przegrzała i dźwięk się wyłączył. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Najprawdopodobniej tym, że to jest wada konstrukcyjna urządzenia. Jak zobaczyliście na początku sceny, złowiłem dwie wzdręgi, jedną większą, drugą mniejszą. I tak łowiłem sobie przez chwilę na białe robaczki i pęczak. Jednak po prostu ta drobnica zaczęła mnie męczyć, za bardzo zaczęła bawić się spławikiem, więc postanowiłem, że założę groszek. Założyłem groch dobity pęczakiem, po czym spławik zanurkował pod wodę, a ja zaciąłem pięknego lina w granicach czterdziestu trzech do czterdziestu czterech centymetrów, który był jakby finalnym efektem mojego nęcenia.
Hol się nagrał, ale jak zwykle dźwięk się nie nagrał, bo ta kamera w tym słońcu się przegrzewa i no i niestety tak to wygląda. Ale cóż, no, lin się trafił, już drugi. Najważniejsze, że nie ma tych małych karpików, no bo jest płytka woda i one tutaj nie wejdą. Ale coś się dzieje. Jest dopiero godzina osiemnasta trzydzieści i jeszcze siedzimy do wieczora. I trzeci. A miało już nie być nagrywania. Mam nadzieję, że teraz po prostu dźwięk się przynajmniej nagra. O! Ale ten trzeba przyznać, że zdecydowanie najmniejszy. No ale też całkiem niezły. O. Za drzewo zaszło słonko, więc można sobie nagrać. Cyk i do siaty. Trzeci. No i jak widać, kochani, zmiana miejscówki dała konkretne efekty. Są trzy liny, jeden ładny karaś, od groma wzdrąg i jakichś innych mniejszych rybek, no ale tego po prostu nie liczę. Grunt, że wędkarstwo szuwarowo-bagienne idzie tak, jak sobie zakładałem. Cóż, jest dopiero osiemnasta trzydzieści, ja się myliłem z tym czasem. Także jeszcze półtorej godziny, dwie godziny najlepszego wędkowania przede mną, a wy oglądajcie do końca, bo ten dzisiejszy wypad jest swoistym zadośćuczynieniem za te ostatnie nieco słabsze. Drzewa i słonko już ponad nimi. Dobra, wracamy. Cyk, cyk, cyk. A tak to z góry wygląda. Niestety są cały czas szumy, bo to obok jest droga. Ale co to? No, już przynajmniej słońce nie daje w twarz, bo zaszło za drzewa. Trzy liny są. Jest też karaś i kilka wzdręg. Ale może zaraz coś lepszego podejdzie. No dobra, to zarzucamy. Groszek. Groszek dobity pęczakiem.
No i dobra, kochani, jest godzina dwudziesta pierwsza. Złowiłem cztery liny, plus tego jednego Japońca. Oczywiście ze świetlikiem za dużo nie posiedziałem, chociaż miałem taką ochotę. No ale temperatura jest w granicach dziesięciu stopni, także nie za bardzo chce mi się siedzieć nad tym jeziorem. No i kochani, powiem wam tyle. Nie wyłączajcie teraz tego filmu, bo przyjadę tutaj za dwa dni o czwartej rano i nazbieram jeszcze trochę materiału, aby stworzyć taki dłuższy filmik o łowieniu w bagnie, bo moim zdaniem po prostu dzisiaj za mało tego materiału nagrałem, a poza tym, kurczę, no te słońce we mnie świeciło bezpośrednio i jakoś mi się tak za bardzo nie chciało nagrywać, ale właśnie przyjdę sobie tutaj na spokojnie, wyśpię się w niedzielę i dogram materiał, także film będzie dłuższy, a wy oglądajcie do końca, bo to nie koniec. No i dobra, kochani, mamy godzinę szóstą, a ja kontynuuję poprzednie wędkowanie. Co prawda może nie jest najwcześniej, ale już mamy też tą porę, że we wrześniu szósta to wcale nie jest tak późno. Także posiedzę sobie do dziesiątej i zobaczymy, czy jeszcze coś złowię w tych moich bagienkach. A was gorąco zachęcam do śledzenia, subskrybowania, no i oczywiście komentowania moich filmów. No i dobra, idziemy, idziemy. Poranek nad jeziorem niesamowity. Miałem nie wstawać, bo kurczę, jakoś źle mi się spało, ale ryby to wiecie. Jak są ryby, to i ziemia będzie się trzęsła, a my wstaniemy na ryby. Także idę, zobaczymy. Na jakieś spektakularne kokosy się nie nastawiam, bo wiadomo, no, już było tutaj łowione, ryby były już trochę pokute, no ale zobaczymy, może coś wyjdzie. Jezu, mokro, mogłem gumaczki wziąć, ale jaja. Zostawiłem dwa dni temu statyw i on nadal stoi. <laughs> Dobrze, że go nic nie wziął. Proszę bardzo. A samo jezioro wygląda obłędnie. Miejscówka też. O Jezu. Aż chce się łowić. Zobaczymy, czy coś będzie brało. Przyszedłem, zarzuciłem, no ale woda wręcz wygląda na martwą. Nie wiem, czy to spowodowane faktem, iż po prostu była chłodna noc, czy po prostu te ryby wszystkie ostatnio pokułem, pomęczyłem i one już tutaj nie żerują. Ale cóż, sprawdzam, zobaczę. Mówię cicho, bo wiadomo, już jestem w miejscówce. Mamy pierwszą wzdręgę.
On jest za duży, ale brania są. O. No i ostatnio, kochani, powiedzieliście, żebym nie hejtował wyczynowców. Kochani, ja nie hejtuję wyczynowców. Ja uważam, że wędkarstwo wyczynowe też jest fajne. Sam zresztą oglądam Górka, lubię go bardzo. Tylko ja bardziej jakby krytykuję współczesne, skomercjalizowane, nowoczesne wędkarstwo, gdzie youtuberzy wciskają nam kit o różnych metodach, które niekoniecznie są, powiedzmy sobie, skuteczne na naturalnych wodach. Ci sami youtuberzy też reklamują różne dziwne rzeczy, niemalże podpaski, bo dostają za to jakieś śmierdzące, powiedzmy sobie, drobne, które normalny człowiek zarabia w pracy. I okej, ja nie będę się na tym skupiał, ale czasem hipokryzję tego polskiego wędkarstwa trzeba wypomnieć i ja nie mam zamiaru być bierny wobec tego, co się dzieje w polskim wędkarstwie, bo polskie wędkarstwo niestety no, zszedło na psy. No. Gdyby nie fakt, że to jest jeden wielki komercyjny rynek, to połowa tych ludzi w ogóle zajmowałaby się czymś innym. A tak mogą po prostu wciskać kit młodym ludziom, że trzeba mieć niesamowicie jakieś drogie sprzęty, zajebiste kombinezony, echosondy po pięć tysięcy, a najlepiej jechać na ryby do Szwecji, bo w Polsce to w ogóle nie ma ryb. No i mi w ogóle coś takiego nie pasuje. I ja chcę tłumaczyć młodym ludziom, że wcale nie żyjemy gdzieś, nie wiem, w trzecim świecie, że tu wszyscy pozjadali ryby, że każdy człowiek, który zabierze rybę do domu, to od razu mięsiarz, że nie wolno tej ryby jeść, że trzeba ją, nie wiem, przetrzymywać w kołysce, na macie, bo tak wcale nie jest. Jeżeli z rybą się dobrze obchodzimy, można ją położyć też na trawie, nic jej się nie stanie. Po prostu nie popadajmy w paranoję, nie popadajmy w skrajności, a polskie wędkarstwo robi się coraz bardziej skrajne. Albo, kurczę, nie wiem, nawołuje do zniszczenia P Z W, albo do niewypuszczania ryb, albo do linczu na młodych osobach, jeżeli te osoby nie działają zgodnie z, powiedzmy sobie, jakimś wyobrażeniem autorytetów. Także no, kochani, do wszystkiego trzeba podchodzić ze zdrowym rozsądkiem. Ja tego nie popieram, być może czasem przesadzam w moich ocenach, ale no niestety ja tak odbieram to wędkarstwo, bo ja też przez długi czas nie wędkowałem, wróciłem do wędkarstwa po latach, no i jak zauważyłem to, co się dzieje w polskim wędkarstwie, to po prostu złapałem się za głowę, no. Nie można już pokazać ryby w inny sposób niż konkretny, który sobie oni wymarzyli. A jak już trzymasz rybę nie tak jak trzeba do zdjęcia, albo złowisz kilka tych ryb i położysz je powiedzmy sobie na mokrej siatce, co za moich czasów było czymś normalnym, to pojawiają się goście, którzy ci mówią, o, one są martwe, one zdechłe, po co tak robisz i w ogóle ty mięsiarzu. I ja właśnie z czymś takim chcę walczyć. Chcę pokazywać zdrowe, normalne wędkarstwo, gdzie wędkarz jest tutaj autorytetem, a nie sama w sobie ryba. Także tyle. O, spadła. Jest jeden plus takiego łowienia na płytkiej wodzie. Popatrzcie, naprawdę jest tutaj z raptem może z sześćdziesiąt centymetrów gruntu.
No i jest ten plus, <clears throat> jest ten plus, że karpiki nie biorą, nie denerwują. Karpik w takie płytkie miejsce nie wchodzi gdzie. I to jest fajne. No, rybki biorą średnio, ale przynajmniej piękna pogoda jest i o to w tym chodzi właśnie, żeby w taką piękną pogodę, kiedy widzimy mgiełkę nad wodą, wybrać się na ryby, nie siedzieć w chałupie, mimo tego, że spać się chce z rana, to jest lepiej zawsze wstać, posiedzieć sobie z kijem, połowić, czy też nie połowić, wyjąć jakąś wzdręgę, czy też nie wyjąć jakiejś wzdręgi, no i po prostu relaksować się nad wodą. Także no, polecam taki styl życia. Już myślałem, że będę łowił tylko wzdręgi, a tu proszę, linek się zdarzył. Honorowy linek na drugi dzień po wędkowaniu, które było główne. I o to chodzi. Linek to jest linek. Choć mógłby być ten karaś. No ale coś tam się dzieje. Grunt, że jakaś rybka jest. O, ta przynajmniej większa. Taka można powiedzieć już fajna. Jak na wzdręgę. Sorry. Nie wiem, po co mam tę siatkę i tak te ryby wyrzucam do wody. <laughs> Po prostu nie liczę dzisiaj na jakieś większe ryby. No i jeszcze jedno, kochani. Już się nęci Wisła. Już pierwsze gary grochu, ziarna poleciały w dziką miejscówkę i zobaczymy za tydzień, co tam będzie się działo. Bo kurczę, no nie można cały czas siedzieć na tych bagnach czy też jeziorkach. Wszystko zmierza w tym kierunku, aby wybrać się wkrótce nad Wisłę, zarzucić federy i próbować łowić piękne jesienne ryby, bo to już jest ta pora. Także niebawem będzie się działo na kanale. No i już słońce w górze. Sytuacja wygląda tak, że te rybki są tam po prostu schowane pod grążelami i co jakąś chwilę wychodzą z tych grążeli, aby posmakować ziarna, a i przy okazji powiesić się na moim haczyku. Także coś się dzieje, no. Myślałem, że będzie gorzej. Złowiłem kilka wzdręg, w tym taką jedną większą. Ten linek wpadł. Jak na niedzielne wędkowanie jest ok. Jakbyście się pytali na co, to nieśmiertelny zestaw ziaren, kukurydza, pęczak, jakieś inne rzeczy. Tym nęcę, a łowię na białe robaczki, bo jednak uważam, że białe robaki to jest białko, mięcho, a teraz już się robi chłodno, jesiennie i rybka potrzebuje tego białka. Choć oczywiście wcześniej, jak łowiłem po południu i było tak ciepło, to też i na groch brały. Tylko myślę, że teraz to groch chyba za duży kaliber. Chociaż trzeba by pewnie spróbować. Kolejna wzdręga.
Kolejna. Następna. No niestety brania coraz słabsze, więc chyba trzeba się powoli pakować. Dochodzi godzina dziewiąta, zjeść jakieś śniadanie w domu, wyjść z synami na spacer i nie ma co męczyć tematu. A już za jakiś czas widzimy się nad Wisłą i koniec z bagienkami. No i dobra, jeszcze wypuścimy te nieliczne wzdręgi. Połowę waliłem do wody, połowę do siatki. Niedzielny wędkarz. No i dobra kochani, to by było na tyle. Dwa dni łowienia z głowy. Dzisiaj złowiłem kilka wzdręg, jednego linka. Za to poprzedni dzień był dużo ciekawszy, bo wpadły cztery liny plus fajny karaś. No i kochani, to już jest ostatni wypad nad jeziorka. Teraz już będziemy się widzieć nad Wisłą, także zachęcam Was do subskrybowania, a przede wszystkim do komentowania moich filmów, no i śledzenia moich mediów społecznościowych. Także cześć i czołem, Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek.